Witam, witam, witam wszystkich. Słuchajcie, zdrap party to jest jedna z nowszych zdra zdrapek. Można tu wygrać pół bańki. Mam dwie. Zainwestowałem dwadzieścia złotych, tak to nazwijmy. Zobaczymy, co z tej inwestycji wyjdzie, co tutaj się uda wydrapać. Zrobimy to wspólnie. Oj, trochę się nie przygotowałem. Bałagan, jak to u mnie we warsztacie. Słuchajcie, na czym to polega? Zdrapujemy tutaj te pole. Jak, tak jak tu, tak jak tu zaraz w pierwszej zdrapce, jak się pojawia ten symbol party, tak, ten party mamy tu, to znaczy, że wygrywamy. Czyli już wygraliśmy. A ile? To taką kwotę, jaka się kryje tutaj pod, pod symbolem wygrana. Sprawdźmy, czy jeszcze coś tutaj jest do wygrania w tej zdrapce. Jakie tu są jeszcze symbole? No, no, słuchajcie, na razie jest tylko jedno party, a może być kilka. Sukienka, bucik, kapelusz. Wygraliśmy, ale ile? No to sprawdźmy. Tutaj jest. Jest dyszka, słuchajcie. Jest dyszka, czyli pierwsza dyszka się zwróciła. Mamy jeszcze jedną zdrapkę. Może tutaj będzie coś więcej. Tu jest sukienka. Są wiśnie. Jest perła, saksofon. A szukamy party. No, zbliżamy się do połowy zdrapki. I wciąż wygranej nie widzę tutaj żadnej. Ale zobaczmy, co tutaj możemy wygrać. Słuchajcie, jest dziesięć tysięcy. Jest stówka do zgarnięcia. Jest kolejne dziesięć koła. Jest czterysta złotych. Dwie dyszki. dwieście. Stówka. Tak się zbierają te małe kwoty, ale pół miliona nie widzę. Jest czterysta złotych. Jest, jest, słuchajcie, mamy szansę na pół miliona w tej zdrapce. Jest tutaj pięćset tysięcy. I stówka. To sprawdźmy od stówki. Czy ta stówka jest nasza? Nie, tu jest fortepian. Pół miliona? Aparacik. To nam nie daje wygranej niestety.
Co nam tu jeszcze zostało? Zostało nam tutaj kilka szans. Teraz jest szansa na cztery stówki. Tu jest grono. Winogrono nie daje nam wygranej. Sprawdzimy, czy stówka. Stówka też nie należy dla nas. Teraz zostało nam kilka, kilka, zdra, kilka szans. Ostatnie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ostatnie sześć szans. I tu mamy dwieście złotych. Nie, tak troszeczkę tracę nadzieję. Ale dwie dyszki to taka realna bardzo kwota. Dużo takich dwudziestek jest do zgarnięcia. Niestety nie tym razem. Cztery stówki, sweterek, to nie daje wygranej. dziesięć koła, nie. I zostały nam dwie ostatnie szanse, słuchajcie. Mamy szansę na sto złotych albo szansę na dziesięć tysięcy złotych. Sprawdźmy tą stówkę. Nie. I słuchajcie, dziesięć koła. Ostatnia szansa. Nie, nie ma niestety. Także moja dzisiejsza wygrana to jest tylko dziesięć złotych. Wam życzę więcej szczęścia, dobrej zabawy.